Witamy Państwa już za moment na Estadio Ramon Sanchez Pizjuan rozpocznie się spotkanie, które komentować będą Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. W historii meczów Sewilli z Realem widać znaczną przewagę królewskich. Na początku dwudziestego pierwszego wieku wygrali w bodaj ponad połowie przypadków.
Jednak Sevilla też potrafi wygrywać z Galacticos. Nie można odmówić Andaluzyjczykom determinacji i utalentowanych zawodników, którzy mogą tutaj dzisiaj zaskoczyć.
Zobaczmy, jak ustawiona jest. Strzela! Ach, no centymetrów zabrakło. Niestety nad poprzeczką. Casemiro, Toni Kroos, Isco, Benzema, Modric. Blisko pole karne.
No, tu niewiele brakowało, żeby uniknąć spalonego, chociaż zawodnik i tak nie miałby stuprocentowej sytuacji.
Isco, młody pomocnik, który pierwsze kroki w piłkarskiej karierze stawiał w Maladze. Czego się można po nim spodziewać?
Najmocniejszymi stronami tego piłkarza są umiejętność dryblingu i panowanie nad piłką przy dużej prędkości biegu. Isco lubi też grać krótkimi podaniami i potrafi fantastycznie otworzyć kolegom drogę do bramki.
Benzema, Isco. Uderzenie w stronę bramki. No, brawo dla bramkarza, nie wypuścił piłki z rąk. Kroos, Isco, Roque Mesa, Ever Banega, Ben Yedder. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Benzema. Wychodzą do kontrataku. No, teraz tempo tego... Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Benzema. Gareth Bale. Real coraz bliżej pola karnego przeciwnika. Ever Banega. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Roque Mesa. Czekamy na dośrodkowanie. Ever Banega. Banega!
Toni Kroos. Luka Modric. Benzema. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Czy będzie prowadzenie? Tak, jest gol, ależ tutaj się zrobiło ciekawie.
To mógł być kluczowy moment spotkania. Teraz rywale będą musieli się przegrupować, zagrać zupełnie inną piłkę.
Karim Benzema i jest gol.
Fantastycznie wykończył tę akcję francuski napastnik.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta.
Zadowolony trener Realu z tego jednobramkowego prowadzenia. No, w końcu wreszcie coś się ruszyło w dobrym kierunku.
I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera. Banega, Kier, Ever Banega, Pablo Sarabia, Jesus Navas, Isco, Luka Modric, Toni Kroos, Gareth Bale. Próbował, ale nie udało się. Nolito. Teraz Sevilla po skrzydle mają sporo miejsca. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Karim Benzema. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Gabriel Mercado. Benzema. Niestety stracił piłkę. Pablo Sarabia. Varane. Marcelo. Isco. Banega. Dobry atak flanką. Pablo Sarabia. Pareja. Gabriel Mercado. Ever Banega. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Isco. Marcelo.
Czy Bale dojdzie do tej piłki? Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Ben Yedder, Nolito. Sergio Ramos przechwytuje podanie. Toni Kroos. Karim Benzema. Benzema! Dobrze zablokował. Dobrze, do przodu. Real Madryt zacznie od rzutu z autu na wysokości pola karnego. Luka Modric. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Modric. Isco. No, bardzo ładnie przeciął to. Był faul i rzut wolny.
Będzie wrzucać w pole karne z nadzieją, że któryś...
Luka Modric! Nie będzie bramki. Bramkarz łapie piłkę. Gabriel Mercado. Ever Banega. Nolito. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Isco. Casemiro. Benzema. Gareth Bale. Karim Benzema. Toni Kroos. Uderzenie w stronę bramki. Piłka odbija się od słupka. Wraca na boisko. Nie ma bramki. Głową poza boczną linię. Po pierwszych... Przed nami druga część spotkania. W pierwszej górą był Real Madryt, ale to dopiero połowa sukcesu. Toni Kroos. Jeszcze raz Benzema. Modric. Karim Benzema! Wspaniała obrona, było bardzo groźnie.
Fantastyczny refleks. Wszyscy widzieli już tę piłkę w siatce.
Gareth Bale. Wywalczyli kolejny rzut rożny. Z rożnego dośrodkowuje Toni Kroos. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Marcelo. Fantastyczny strzał! Ponownie celnie podaje. Banega. Roque Mesa.
No, wygląda na to, że będziemy mieli zmiany.
Trener najwyraźniej nie jest zadowolony z gry niektórych zawodników.
Jesus Navas, Roque Mesa, Ever Banega, Pablo Sarabia. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Ben Yedder, Banega znowu przy... Banega! Dobra obrona Navasa. Co sądzisz o występie w pierwszej części meczu Karima Benzemy?
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Modric przed szansą. Blisko! Co za interwencja!
Wspaniała reakcja, odruchowa obrona, naprawdę klasa światowa. Kibice czują pismo nosem, to może być właśnie ten moment, dlatego doping się wzmaga.
Nieprawdopodobne! No i piłka niestety leci wysoko nad bramką. No i przejęli w ostatniej chwili. Ben Yedder, Jesus Navas, Pablo Sarabia. Trener postanawia wprowadzić małe zmiany.
Zawodnik już się przygotowuje do wejścia na boisko.
Luka Modric. Dobre, skuteczne podanie. Karim Benzema. Królewscy wyprowadzają atak. Isco strzela! Ale świetnie zablokował. Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek. Out dla Realu Madryt. Casemiro. Modric. Piłka znowu poza boiskiem. Escudero. Vasquez. Muriel. Sevilla ruszyła skrzydłem. Zobaczmy, co z tego wyniknie. Ładne, prostopadłe podanie.
No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. No, za jednym pociągnięciem trener wykorzystuje limit zmian. Do końca meczu pozostaje jeszcze dwadzieścia minut. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Jest szansa! Kto wie, gdyby to trafił, to mogło być rozstrzygające trafienie w tym meczu.
A tak muszą się męczyć dalej.
Dobra pozycja do oddania strzału. Dośrodkowanie na bliższy słupek. Marcelo oddala zagrożenie. Karim Benzema, Luka Modric. Dokładne podania. Piłka jest przekazywana jakby zupełnie bez wysiłku.
Wymaga to fantastycznego zgrania i dobrego zrozumienia między zawodnikami. Bardzo przyjemnie się ich ogląda.
Toni Kroos. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. No, chce coś zmienić trener, a więc wprowadzi nowych zawodników.
Przy linii bocznej trwa szybka rozgrzewka.
Ever Banega. Modric. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki.
To ostatnia faza meczu. Kibice wstają z miejsc. Czy Sevilla wyrówna?
Karim Benzema. Valverde! Rewelacyjnie teraz bramkarz popisał się niesamowitą interwencją i nie pozwolił na podwyższenie wyniku.
Daje jeszcze iskierkę nadziei, taki impuls do walki w końcówce.
Vasquez. Nolito. Do końca meczu pozostało osiem minut. Muriel. Sergi Gomez. Musiał wrócić po piłkę do środkowej strefy. Ale pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Carvajal ma dobrą pozycję na skrzydle. Chyba będzie wrzucał. Niebezpieczeństwo zażegnane. Trwa oblężenie bramki rywali. Będziemy mieli kolejny rzut rożny. Toni Kroos, rzut rożnego w pole karne. Oddalają grę od strefy obronnej. Marco Asensio.
Szansa na oddanie strzału. Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach. Kolejny gol na ich koncie. Podwyższają prowadzenie. Mogą teraz uspokoić grę. Byle tylko za bardzo się nie rozprężyli. Ta bramka nie powinna zaskakiwać. Musiała w końcu paść, biorąc pod uwagę, ile oddali strzałów i jaką mają przewagę.
Rzeczywiście panują dziś na całym boisku i narzucili rywalowi swoje warunki.
No, przewaga zaczyna być widoczna. dwa do zera. Kier. Karim Benzema. Toni Kroos. Karim Benzema. Będzie strzelał? Niesamowicie to obronił. Nie potrafią rywale wyjść z opresji. Znowu rzut rożny. Marco Asensio! Oczami wyobraźni widzieliśmy już piłkę w siatce. Złotego gola. Bramkarz miał jednak in. Benzema! Tak, mamy bramkę, proszę państwa. Dla takich chwil ogląda się mecze. Obrońcy nie stanęli na wysokości zadania i rywale zamienili ten rzut rożny na bramkę.
Kapitalnie wykonany korner. Przeciwnicy byli bez szans, bramkarz bezradny, piłka w siatce.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. Kier. Koniec, koniec tego meczu! Zwycięstwo królewskich!